Siemanko, tu tutaj fan rapu, zapraszam na wywiad numer dziewięć, a ze mną dzisiaj Egon.
Siema.
Siemanko Egon, dzięki, że się zgodziłeś na ten wywiad. Dzisiejszy wywiad troszeczkę na wariackich papierach, bo dopiero się o dwudziestej czwartej dowiedziałem, że będziemy robić wywiad, ale super, cieszę się bardzo. Egon. Nie będę ukrywał, Egon to coś już słyszałem. Jest jeszcze jeden raper, który też ma ksywę Egon.
No tak jest. No, co mogę powiedzieć na ten temat? No to jest historia, której swojej nie zmienię oczywiście i od zawsze byłem Egon i od zawsze będę. E, I tego nie będę zmieniał, a jeżeli ktoś ma taką ksywę, no to ja o tym wcześniej nie słyszałem, nie wiedziałem, że jest taki raper, szczerze mówiąc, bo nie było wcześniej nic słychać e, podczas tego, gdy napisałem pierwsze teksty.
A miałeś lat?
E, miałem lat szesnaście wtedy, miałem, tak, i pisałem wtedy do szuflady, tak, no i wtedy nie słyszałem o żadnym Egonie, a później jak usłyszałem, no to była taka opcja tego, że jednak był to Egon N O N, więc wybrałem ksywę swoją jako sam Egon, tak, i mówię, to jest moja historia, której nie zmienię i jest to częścią mnie.
Tak. I Egon jest od małolata.
Jest od mało lata i tak już będzie chyba zawsze.
Czytałem twoje komentarze tam pod kawałkami. Zdarzają się hejterzy, że nie pasuje im to, że jesteś Egon.
No oczywiście, no wiadomo, nie pasuje komuś to na przykład, że jestem Egon, tak, ale jeżeli ktoś potrafi rozróżnić yy, ten cały rap, to jednak yy, mój styl i moja droga, którą idę, to jest jednak coś innego niż yy, oczywiście rap yy, Egona z Non Conexi. Yy, ja tworzę rap głównie patriotyczno-kibicowski, yy, w tym tak bardzo się kształtuję, że tak powiem. Yy, I to, co mówią inni, to tak naprawdę mnie nie interesuje.
I bardzo dobrze. Teraz, od kiedy to się zaczęło? Ta zajawka rapem patriotycznym.
Patriotyczny. No to zajawka rapem patriotycznym to ogólnie tak, no historia była taka, że e, jednak gdzieś e, ukształtowało mnie ten patriotyzm, szkoła, historia, książki, e, jednak to mnie gdzieś tam jako patriotę od najmłodszych lat kształtowało, także rodzina. E, a rap patriotyczny głównie to w wieku osiemnastu lat zacząłem pisać pierwsze teksty, ponieważ był to, e, znaczy o tak, o może powiem w ten sposób, że pierwsze teksty może zaczęły się pojawiać jeszcze wcześniej, tylko że zacząłem już nagrywać głównie rap patriotyczny w wieku osiemnastu lat, e, gdzie jednak ta wiedza już się tak skumulowała, że jednak postanowiłem pisać o tym, a, a nie tylko o tym opowiadać, czytać.
Aha.
E, i poprzez to wszystko też chcę kogoś uczyć na przykład czegoś, nie? Bo jednak żyjemy w czasach, w których ten cały patriotyzm i historia jest e, troszkę zaniedbywana i to jest taka moja droga, którą, którą chcę podążać dalej.
Tak. Patriotyczny i kibicowski. I pokażę od razu, żeby było widać, na ilu projektach Egon się dograł.
Tak jest.
Patriotyczne i kibicowskie. Tu są wszystkie.
To są twoje płyty i teraz się ciebie zapytam, a kibicowskie w sensie, że też jesteś fanem piłki nożnej, tak?
No, piłki nożnej, tak jest, jestem.
<laughs> I też to jest szacun, teraz to cię ciebie zapytam. Bardzo dużo grasz koncertów charytatywnych, bo bardzo to po prostu wspierasz innych ludzi w, w, w jakichś chorobach, tak?
Tak, tak. No tak, no. Teraz w planach jest oczywiście główną taką rzeczą, na której się skupiam, to jest oczywiście płyta. Będzie to taka troszkę, można powiedzieć, no nieoficjalna płyta, ale płyta pod tytułem Inspirowane Życiem, gdzie opowiem dziesięć historii ludzi, gdzie koszt z całej płyty zostanie przekazany tym osobom. I w ten sposób chcę wesprzeć innych ludzi, tak, bo jednak no niestety osoby, które są poszkodowane jakoś przez życie, no mają ciężej niż my. Ja oczywiście pracuję i na przykład stać mnie na różne rzeczy przez swoją pracę, no niektórzy ludzie tego nie mogą doświadczyć, nie mogą pracować i jest im oczywiście ciężej, więc sam miałem tam swoje historie w, w dzieciństwie, przez które było mi ciężko, wiem, co to znaczy i, i po prostu chcę pomagać w ten sposób innym ludziom.
Tak. Powiedz o tej osta- ostatniej akcji, ten teledysk, co był dla Damiana, tak.
Dla Damiana, tak? Dla Damiana, no to no przyjaciel, który, z którym znam się już, tak można powiedzieć, od dziecka, yy, który mnie bardzo wspiera właśnie w rapie, pojawił się już od samych początków gdzieś tam w klipach u mnie yy, i zawsze gdzieś tam wspierał mnie w ten sposób. Yy, to zrobiłem taki ukłon w jego stronę, że chciałem nagrać utwór o jego sytuacji życiowej yy, i poruszyć tą całą zbiórkę pieniężną, yy, żeby spełnić jego marzenie, bo jego marzeniem jest kupno rowera, który może pedałować, można powiedzieć, rękoma.
Tak, tak. Rękoma.
No taki rower tani nie jest, bo kosztuje no szesnaście tysięcy, no jednak osoba prywatna, dla osoby prywatnej jest to bardzo duży koszt, a co dopiero dla osoby, która niestety jest jakoś tam poszkodowana.
Tak. Tak jest. A teraz się ciebie zapytam, najważniejszy koncert, który przeżyłeś, który będziesz pamiętał do końca życia, że go zagrałeś.
No to na pewno koncert na Marszu Niepodległości w, w dwa tysiące osiemnastym roku, no teraz rok temu. Będzie to chyba naj, najbardziej zapamiętany koncert w moim życiu, ponieważ nie dość, że to jest stuletnia rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę, to tym bardziej miałem możliwość wystąpienia z osobami, z którymi marzyłem zawsze wystąpić, które są, można powiedzieć, ukształtowane także patriotycznie i od zawsze gdzieś to, gdzie zacząłem tworzyć tą muzykę, zawsze było gdzieś tam takie marzenie, żeby się w tym miejscu znaleźć i był to jeden z największych marszy niepodległości, dlatego będę go na pewno wspominał bardzo, bardzo długo.
Tak. Aha. Teraz, teraz porozmawiamy o twojej pierwszej płycie solowej, Niezłomni Bohaterowie. Opowiedz mi o tej płycie, wiadomo, patriotyczna, tytuł mówi za siebie. Ale kto tam jest gościnnie?
I od razu opowiedz mi, czy w planach jest może następna. Też patriotyczna.
No to tak, no to płyta Niezłomni Bohaterowie to jest oczywiście pierwsza płyta, która, pow-, która powstała z już ukierunkowania patriotycznego.
Pierwsza.
E, Kto na płycie się pojawił? Na płycie po-, pojawił się młodszy brat O W R Owczar, e, Charlie e, i mój najmłodszy brat Michał Michewicz, który też gdzieś tam zaczyna już rapować.
Aha.
E, Co mogę jeszcze opowiedzieć o płycie? No płyta opowiada głównie historię Polski, głównie historię żołnierzy wyklętych, gdzie to był temat tabu kiedyś.
Tak, tak.
I oczywiście to, trzeba te tematy poruszać, bo to jest y, tematy, o których się nie mówi i oczywiście się zaniedbuje je i w pewien sposób zakłamuje.
I mało ludzi o tym czyta i o tym wie, nie?
Tak jest. I oczywiście no, głównie chodzi o to, że się zakłamuje te tematy, gdzie no, nie możemy na to pozwolić. Co na temat drugiej płyty? Na temat drugiej płyty, która powstaje już w tym momencie, jest już w fazie, tam można powiedzieć połowy, bo gdzieś się tam ten okres tej płyty zatrzymał, ale już to rusza na nowo. Na płycie do tej pory pojawi się na, pe- pojawi się na pewno Piątka, raperka, pojawi się Żebro, pojawi, pojawił się Sowa z Opolakiem. W planach jest jeszcze e, ogólnie Karat, W M N C H. No i mam nadzieję, że to dojdzie do skutku.
I ten teledysk Dumni z pochodzenia to jest...
Mhm. Tak, promuję, promuję nową płytę.
Promuje tam nowy album, który ma ponad siedemset tysięcy wyświetleń.
No,
Dużo, jak na podziemie.
dużo.
Jesteś zadowolony, że tyle ludzi to oglądało?
No oczywiście. Jestem, bo to bez promowania, no to jest coś pięknego.
Bez promowania. Po prostu.
No dla mnie to jest coś pięknego, że utwór, który, który gdzieś tam człowiek nagrał, to
Ale wiesz dlaczego? Bo jest dużo ludzi, patriotów, którzy po prostu co jest patriotyczne, to chętnie oglądą i zalajkują. Taka prawda, nie?
tak, ja to ja w to wierzę właśnie, że ten patriotyzm się gdzieś tam odradza w ludziach i, i, i niech to idzie.
Tak. Dzięki takim ludziom jak ty.
No jest nas kilku, no.
No tak się zdarza, tak, tak. Dobra, teraz już zmienimy trochę temat. Z kim byś chciał nagrać kawałek, takie ciche marzenie, albo całą płytę nawet?
Ciche marzenie, no. Na dzień dzisiejszy, szczerze mówiąc, to, to nie mam osoby takiej, którą chciałbym nagrać, bo jednak, jednak spełniłem te już marzenia.
Spełniłeś już swoje marzenia. Tak, tak.
Spełniłem te marzenia, z kim chciałem nagrać, o kim marzyłem, to, to po prostu już się gdzieś tam udało razem y, zrobić jakieś projekty y, i po prostu czekamy na efekty, które będą wydane.
Aha.
No.
A dla ciebie numer jeden w polskim rapie, którego słuchasz, masz jego płyty.
No na dzień dzisiejszy oczywiście to jest polska wersja. Moim zdaniem najbardziej y, szczerzy ludzie, moim, moim takim zdaniem szczerzy, prawdziwi ludzie, których warto słuchać i warto ciągnąć przekaz, który, który przekazują do ludzi.
Prawdziwi.
A co sądzisz o nowej szkole rapu? To jest temat taki.
O, to to. To jest temat też taki, kurczę, no burzliwy, nie powiem.
Ale ty jesteś jeszcze młody chłopak, ale też nie rozumiesz tego.
No dla mnie to jest, ja nie rozumiem tego, jak można, no rap jednak to jest y, rap, gdzie e, jednak wszyscy uciekają do tych trapów, tak? Ja sam nie powiem, bo tam jakieś gdzieś tam w moich kawałkach się pojawiają jakieś tam e, e, oczywiście trapowe wstawki, e, ale chodzi mi o to, że no jednak no ten trap do mnie nie przemawia, jednak te narkotyki, zabawa, to wszystko, no, no nie przemawia to do mnie i, i jest to odbierane negatywnie przeze mnie.
Tak, tak. A co sądzisz teraz o disach? Teraz, teraz nawet na wakacjach tego się... I tego jest pełno po prostu. Disy teraz, ten disuje tego, ten z maczetami, ci nie z maczetami. Co o tym sądzisz? Tak ma wyglądać polski rap?
No ja powiem szczerze, no, no disy to jednak jest y, jakaś tam część tej kultury, tak?
Tak, jakaś taka...
Je, jednak, jednak tego się nie można wyzbyć, ale to coś, ale, ale to co się dzieje teraz to jest po prostu, no jeżeli chłopaki, bo wiemy o kim mówimy, mówimy tutaj o, o Kaczorze i, i o gangu P P, tak?
Tak. Ale z tymi? Z maczetami? Tak, tak. Tak.
E, no to chodzi mi o to, że jeżeli mają coś sobie do wyjaśnienia, to niech sobie wyjaśnią to w oczy, ale bez żadnych sprzętów i bez yy, wlatywania sobie na chatę, bo to jest moim zdaniem niepotrzebne. A jeżeli chcą utrzymać się w kulturze rapowej, to niech po prostu się zdisują. E, a jeżeli to im nie wystarcza, to niech zrobią sobie konfrontację, ale oczywiście konfrontacja, żeby była y, uczciwa i, i, i żeby nikt tam sobie meczetami nie wierzył, bo, bo to nie jest życie w Krakowie, bo to trochę tak po kibicowsku to wygląda, jakby było <laughs> Wisła Cracovia, nie?
Tak jest, tak jest. Pokiwkowski, no. Tak jest, tak jest. I teraz kiedyś możemy się spodziewać tą nową płytę w tym roku jeszcze, czy nie?
Yy, no myślę, że już raczej nie, bo, bo, bo jednak no, czas nagli jeszcze.
Czy już raczej nie? Następny rok, tak?
Tak, myślę, że myślę, że początek roku następnego można się spodziewać tych dwóch płyt naraz.
Gdzieś początek? O, a jakie plany, gdzie jakieś, gdzie teraz zagrasz gdzieś za jakiś miesiąc? Czy na razie nie ma, nie masz nic?
Yy, nie, no nie, nie, teraz Polkowice będą. Też będzie koncert charytatywny, wystąpi sporo raperów, to między innymi z Lubina, z Polkowic, z Głogowa.
O.
Yy, taki, taki teraz najbliższy chyba koncert, no i, i no oczywiście zapraszamy, bo to trzeba wspierać.
Tak więc zapraszamy.
Oczywiście akcje charytatywne są bardzo na, na plus.
Polski patriotyzm jest najważniejszy. Dzięki, Egon, za fajną rozmowę. Siemanko.
Dziękuję bardzo, trzymaj się.